Cześć kochani, witam Was cieplutko na moim kanale. Mam nadzieję, że u Was jest wszystko w porządku i macie tak piękną pogodę jak ja. Kochani, dzisiaj przychodzę do Was z filmem z haulem zakupowym. Będzie to taki haul trochę miszmasz, bo będą i kosmetyki, będzie i odzież. I kochani, zacznę może od kosmetycznych rzeczy. Oczywiście cenki tych kosmetyków wypiszę Wam w opisie pod filmem, bo niestety nie wszystkie pamiętam. I zacznę może od maseczek. Tu mam Eveline, to jest ta maseczka z kwasem hialuronowym i komórkami macierzystymi, błyskawicznie wchłaniająca się w formie żelowej. Tego jeszcze nie miałam, więc jestem bardzo ciekawa, jak się sprawdzi. Tu natomiast miałam maseczkę różaną, już ją miałam, bardzo jestem zachwycona właśnie nią. Bardzo fajne i niedrogie i rzeczywiście yy, fajne efekty na twarzy później po niej są. Kochani, dwie maseczki czekoladowe, biała czekolada, ciemna czekolada, yy, apetyczne, mam nadzieję, że się sprawdzą u mnie. Tu jest akurat cena pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, no może nie są najtańsze, ale mam nadzieję, że efekty będą widoczne na skórze. Kolejny produkt to jest pędzel, pędzel do pudru. Potrzebowałam coś po prostu, żebym sobie mogła zabrać do kosmetyczki ze sobą do pracy, czyli coś mniejszego. Oczywiście chciałam coś z mniejszym włosem, ale nic ciekawego w sklepie nie było, więc zakupiłam ten. Mam nadzieję tylko, że będzie dobry w użytkowaniu i nie będzie z niego włosie wychodziło. Kochani, kolejny produkt to jest żel z Hegronu. To, jak wiecie, jest mój ulubieniec, także nie będę więcej gadać na ten temat. Tutaj mam jeszcze, kochani, dwa opakowania chusteczek po dziesięć sztuk. Chusteczki kupione oczywiście w Lidlu. Ja wolę te mniejsze opakowania i jak wiecie, u mnie te chusteczki zawsze w łazience muszą być do takiego doraźnego zmywania z rąk podkładu czy jakichś konturówek, jak sobie po prostu coś tam rano robię makijaż i próbuję. Kolejny produkt Eveline Korektor osiem w jednym. To jest mój już drugi korektor, ale więcej na ten temat dowiecie się w projekcie Denko. I jeszcze jeden produkt kosmetyczny, nie, jeszcze coś tu zostało. Yy, tutaj mam maseczkę Romantic, yy, bardzo duża pojemność, pięćset mililitrów, ale jak wiecie, ja mam zawsze wspólników do takich rzeczy. Tą maseczkę kupiłam w Biedronce, ona jest wygładzająca z dodatkiem jedwabiu. Zobaczymy, jaki będzie efekt na włosach. Kochani, kolejny produkt to jest pomadka z Golden Rose. Wydaje mi się, że to jest ta seria taka tradycyjna. Kupiłam ją w sumie przez przypadek, bo mi się spodobał kolor. Jest taki. Ja lubię takie odcienie, jak wiecie. Ona ma numerek pięćdziesiąt dwa. Nawet całkiem delikatnie pachnie. No i mam nadzieję, że się będzie fajnie sprawowała na ustach, nie będzie szybko schodzić. I jeszcze jeden produkt, to już taki do pielęgnacji, czyli Cleanic dwa w jednym. Fajna była cena, dlatego się skusiłam.
No i kochani, poszłam tak sobie pochodzić po sklepach, chciałam jakieś dżinsy, chciałam jakieś pantofelki, może balerinki, oczywiście dżinsów nie kupiłam, balerinków nie kupiłam, ale tak to często, gęsto właśnie bywa, że jak idę z zamiarem kupienia czegoś, to nie udaje mi się, ale przez przypadek właśnie kupuję coś innego. Myślę, że przy następnych zakupach, jak pójdę po sukienkę czy po spódnicę, to kupię spodnie. Kochani, ale tutaj kupiłam sobie pasek taki ze złotą klamerką na stare złoto. Potrzebowałam coś do spodni, bo coś mi trochę te spodnie ostatnio zrobiły się za szerokie. No i kochani, poszłam sobie do szachownicy, tam sobie popatrzeć, co ciekawego wisi na wiosnę. O dziwo, kupiłam jedną rzecz. I nie są to na pewno spodnie, ale jest to sukienka, co mnie bardzo zaskoczyło, bo ja z reguły w sukienkach nie chodzę, nie kupuję, ale tak mi się spodobała, że przymierzyłam. Córka powiedziała, fajnie wyglądasz, mamo, kupuj. No i kupiłam. Mam nadzieję, że tylko będę w niej chodzić. Kochani, sukienka jest taka biało-granatowa. Czarne ma tutaj, tutaj lampasy takie na rękawach. Jest prościusieńka, jest do kolanka. Oczywiście zameczek ma z tyłu. Bardzo fajnie wygląda. Ja za nią zapłaciłam trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Mam nadzieję, że teraz na wiosnę będzie fajnie się sprawdzała. No i kochani, zajrzałam jeszcze do Rezerw. Akurat do tego sklepu jakoś tak nie zachodzę, bo jest mi nie po drodze, mam z drugiej części miasta, to tak nie chce mi się specjalnie jechać do niego, ale że byłam w pobliżu, więc zajrzałam. No i tam, kochani, muszę Wam powiedzieć, że jest w czym wybrać, dla każdego coś się znajdzie. Zakupiłam sobie taką bluzeczkę antracytową z pięknymi kwiatami, z motylami. Ona ma rękaw trzy czwarte. I ja za tą bluzeczkę zapłaciłam, kochani, dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Co mnie najbardziej zdziwiło, że rozmiar jest X S. Śmiałam się, że chyba zmalałam trochę. I kochani, tutaj muszę Wam powiedzieć, że zaczęłam buszować w sukienkach. Podobało mi się naprawdę bardzo wiele, no ale wiadomo, no nie będę przesadzać, nie będę kupować nie wiadomo ile sukienek, więc kupiłam dwie. Pierwsza to jest taka oliwka, piękny kolor, bardzo mi się to podobało, to jest taka właśnie koroneczka. Muszę Wam powiedzieć, że jest bardzo kobieca, rękawy są właśnie przezroczyste, całość jest na podszewce i ona jest też właśnie prościusieńka, bez żadnego taliowania. Cena była siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć po przecenie, także myślę, że ok. I jeszcze jedna sukienka, nad tą się trochę dłużej zastanawiałam. Bardzo mi się podobała, z tym, że ona ma już taki większy dekolt. No i tak nie wiem, czy ją do pracy założę, czy nie, zobaczę jeszcze. Oczywiście jest długi rękaw, jest delikatnie taliowana i ta sukienusia jest właśnie w takie fajne róże. Ja kocham kwiaty, także bardzo fajna i kosztowała trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także myślę, że cena też super. No i jeszcze jeden produkt, to już mnie skusiło przy kasie.
Ale jak wiecie, u mnie okulary słoneczne bardzo szybko jakoś, nie wiem, doznają zniszczenia, więc myślę, że te troszeczkę dłużej ponoszę. Wyglądają na takie bardziej masywne. Cena trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Niestety ja okulary słoneczne muszę nosić, bo cierpię na jakiś światłowstręt. Także dla mnie to jest produkt nieodzowny, ja go muszę mieć, czy to jest lato, czy to jest zima. No i najważniejsze, są dwa lata gwarancji na szkła, jakby mi się coś z nimi stało. Także myślę, że fajny kształt taki, mówię, tradycyjny, bo ja takie lubię. Kochani, to byłby taki szybki, krótki filmik, no widzę, że w miarę krótki. Dziękuję Wam, kochani, że zaglądacie do mnie, że komentujecie, że zostawiacie ciepłe słowa. Bardzo za nie dziękuję. No i cóż, kochani, żegnam się z Wami cieplutko do następnego filmu. Pa, pa!